Hej wszystkim, z tej strony Masterboy i dzisiaj gramy sobie w Robloxa. Wrzuciłem właśnie filmik, gdzie mówię, że filmiki będą w środę, czwartek i piątek. Codziennie będzie jeden filmik. Tak się umawiamy. Piszcie w komentarzach, o której byście chcieli, żeby wlatywał odcinek, bo ja tam nie wiem. <clears throat> Ale ostatnio pokażę wam, co zdobyłem. Takiego Maxa. Zdobyłem jeszcze bobra, kota. O jacie, jak mam dużo kotów. I słuchajcie, dzisiaj sobie ulepszamy dwa koty. Jutro też dwa. Dobra, zróbmy tak. Jutro trzy koty. I za to chodźcie, pokażę wam coś. Pewnie mało osób o tym nie wie, ale tutaj jest takie wejście. I jak tu wejdziesz i masz nie na neighbor, tylko maksymalnie zrobione, to tutaj jest taka wróżka, ale z nią nie warto gadać, bo wyjaśniam. Dajesz tutaj peta, tutaj, tutaj i tutaj i tworzy się taki neonowy. Ja mam dużo jednego rodzaju, a więc będę mógł sobie to zrobić. Dzisiaj ulepszamy tego peta. Okej. Chodźmy. Okej. Jesteśmy. I może nauczymy coś naszego kota. Piszcie też w komentarzu, jaki chcecie nick dla tego kota. Albo nie, dla tego neonowego. Jaki będziecie chcieli nick, piszcie. O, Seed. Good Cat. To trochę dziwnie brzmi. Ale możemy go nazwać też ekipa Masterboya. O, chce mu się jeść. Jak mówiłem w jednym z odcinków, gdzie mnie nie było słychać, bo miałem muzykę włączoną w grze, możemy tutaj przyjść, nakarmić, napoić, zrobić, żeby sobie pospał. Mnóstwo rzeczy tutaj można.
Ja cię mam znacznik. Stop GPS. O. Możliwe, że kupię sobie dzisiaj jajko na przykład. I tyle. Zrobię otwarcie tego jajka i zrobię już sam to, bo to jest trochę nudne tak ulepszać po prostu. Opening jajka jest lepszy. Kupię sobie, jak widzicie w prawym górnym rogu, można sobie kupić takiego za 350. Ja będę właśnie tego chciał. Musimy tylko poczekać, aż kotowi będzie się znów chciało coś. Za 2000 tu można. Za 350 tu. Tutaj jest Lion za 500 robuxów. Tutaj mamy jeszcze samochód. Skakankę to i takie dla twojego psa, kota, smoka i takie tam. O, ktoś się tu przebiera. Czekajmy sobie, aż ten kot będzie chciał, a ja do was wrócę po przerwie. Kotowi nie chce się pić, spać, ale będę namawiał do łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem. Wtedy będę miał motywację, by robić filmy i będą częstsze. I zrobię półgodzinnego live'a, znaczy nie live'a, tylko odcinek, jeżeli będzie trzeba. A więc czekam nadal z kotem i zobaczycie, kiedy będzie, no kot coś chciał. Ludziska, kotowi się zachciało spać, a więc zróbmy, żeby sobie pospał. Podejrzewam, że po następnym to już kot... No po następnym, jeżeli będzie camping. O nie, pomyliłem się. Jeżeli będzie camping i na przykład kat się zmienił w juniora, ale jak będzie camping i na przykład ciepłe wody trzeba będzie. Dobra, powiem wprost. 18 musimy zebrać, żeby kupić jajko, które zrobię na jutrzejszym odcinku. O, kotowi się chce się jeść. No to damy mu. Czemu będziemy mu żałować? Teraz będzie 12. Jak mówiłem w odcinku, w którym nie było mnie słychać, będę Czasami na filmach mnie nie będzie słychać, ale to jest wina tego, że ja nagrywam na aplikacji, że czasami mnie słychać przez muzykę, a czasami nie, bo nie mam włączonego dźwięku dobrze. Mam nadzieję, że to się nagra. Próbowałem już przed odcinkiem. Mam nadzieję, że było dobrze. Było wtedy dobrze, bo mogę sobie to potem oglądać. A tak w ogóle to chciałem jak znowu powiedzieć. O jacie, ten kot wygląda jak wojownik przez tą rękę. Chciałem powiedzieć, że z krysztalkiem teraz się mniej dogaduję. Była z nami kłótnia, więc nie będzie z nim już odcinków. <clears throat> Napisać w komentarzach hashtag krysztalek albo hashtag kłótnia, zdecydujcie. I wy o tym decydujecie, co napiszecie. Ja was zachęcam do subskrybowania, znowu powiem, subskrybowania z dzwoneczkiem i do tego łapka w górę. A teraz uzbieram na jajko, kupię. No i widzimy się po przerwie. Dobra, słuchajcie. Idę kupić sobie jajko. Można słyszeć kota w tle. <clears throat> Mam nadzieję, że wszystko będzie działać tak, jak mówiłem, bo czasami mnie nie słychać. Tak ani trochę. Oj, złe miejsce. <coughs> Poczekajcie. Dobra, chodźmy. Jakbyście się pytali, dlaczego nad głową Please Pet, to wyjaśnię. Będę chciał zrobić odcinek, gdzie proszę o pety, ale oczywiście będę oddawał, żeby nie było. I jeżeli ktoś mi da na przykład legendę lub ultra rare, to wtedy <clears throat> jak to się mówi? To wtedy mu damy jeszcze jakiegoś, żeby nie było. Dobrze. Nic się nie dzieje na razie. O, jajko chcę pić. No to chodźmy. Tu, bo tu wszystko za darmo.
Chodźmy. Nie, nie chcę na party. My tu wykluwamy poważne jajko. Jeżeli będzie legenda, to piszecie trzeci albo drugi hashtag. Legenda. <clears throat> Prosiłbym. Jeżeli mi się uda coś zmontować, to zrobię tutaj napis hashtag legenda. Dobrze. Poczekam sobie z jajkiem, aż będzie coś. I do was no nie zadzwonię, tylko wrócę do was. Dobra, nie wiem, czy jest. A dobra, odpaliło się. Teraz jajku chce się pić i spać, a więc zróbmy. Ok, chodź. Za dwa będzie chyba. Jeszcze dwa razy coś i będzie ok chyba. Dobra. O, i super, jeszcze chyba jedno jednak. <clears throat> Dobra. No to weźmy sobie nasze jajko. Ten odcinek już dokończę z wami. Jak będzie legenda, legenda pisać. I naprawdę będę bardzo wdzięczny za robienie tych łapek i subskrypcji. I to jest wielka, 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 wielka prawda. Jeżeli nie będzie słychać, to postaram się zrobić napisy do tego filmu. Dobra, czekam, aż sobie jajko coś zrobi. Dobra, nie będę was zanudzał, naprawdę zmienię. No to widzimy się. No, wszyscy. Właśnie widzę, że potrzebne jest chyba ostatnie. I nie wiem, czy wiecie, ale smok wykluł mi się pod wanną, a więc teraz chcę go dać pod wannę. I dobra. I chyba 3, 2 i co mamy? Panda! Red Panda! Wiecie, to było naprawdę udane jajko. I ja z wami się żegnam. Do następnego odcinka. Nie widać mi twarzy. Dobra, do następnego odcinka i wszystkim elo!